Czy włocławski dworzec powinien zostać przejęty przez marszałka województwa kujawsko-pomorskiego? W opinii posła Łukasza Zbonikowskiego nie. Dlaczego?
Mamy do czynienia z możliwością bezpłatnie przejęcia na rzecz mieszkańców Włocławka, na rzecz miasta najlepszy teren w mieście, położony centralnie, wyeksponowany, z najlepiej skomunikowanym układem, zarówno przez tory P K P, jak i drogę krajową numer już dziewięćdziesiąt jeden. Byłoby to znacznie lepiej spożytkowane dla mieszkańców Włocławka niż to, co mamy do tej pory, albo przekazywanie im tego obiektu obywatelom Torunia, jak proponuje pan Andrzej Pałucki.
Poseł Zbonikowski apeluje za pośrednictwem mediów o pozostawienie terenu w rękach władz miejskich.
Gospodarowania tego terenu, nawet z dużym wysiłkiem finansowym,
A jaka jest opinia prezydenta Włocławka?
Najzasadniej byłoby oddanie gospodarzowi przewozów regionalnych, czyli marszałkowi województwa, który również odpowiada za transport samochodowy, czyli za kursowanie autobusów P K S. Zadziwia zainteresowanie pana posła w tym kierunku, bo raczej powinien złożyć interpelację poselską, dlaczego P K P oddaje dworce.
W trakcie dzisiejszej konferencji poseł PiS krytycznie odniósł się do treści listu wysłanego przez prezydenta Włocławka, a adresowanego do marszałka województwa.
perspektywy dla miasta robiło, a nie tylko swoje po prostu zaplanowane wcześniej. Po przeanalizowaniu pism, zarówno tego ostatniego pana prezydenta do marszałka, jak i wcześniejszej mojej korespondencji sprzed dwóch lat do pana Andrzeja Pałuckiego z apelem, prośbą, ofertą współpracy o to, żebyśmy razem zjednoczyli siły i przejęli bezpłatnie. Dwa lata później wysyła do pana marszałka, czyli przedstawiciela innego samorządu, pismo praktycznie takiej samej treści.
Wiemy, że był swego czasu duży projekt remontu dworców w Polsce. Niestety włocławski dworzec mimo zapowiedzi P K P nie został wyremontowany i w tym kierunku powinien skierować swoje kroki parlamentarzysta, a nie negować działania prezydenta.
Listy podobne, wspólny cel, a włocławski dworzec nadal straszy pasażerów swoim wyglądem. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.